Może tak, żeby złamać taką konwencję takich spotkań, zadamy pytanie do pani Ilony. Pani Ilono, jak się żyje z Czesławem? Jak się żyje z Czesławem po tym, jak został kandydatem na prezydenta Warszawy?
Fantastycznie, mało go jest w domu.
Ale <laughs> to a oprócz tego, że jest go bardzo mało w domu, może jeszcze coś pani nam tutaj zdradzi.
Nie no, generalnie z Czesławem, to znaczy ze Sławkiem żyje się bardzo dobrze, ponieważ to jest y, naprawdę... Y, pięćdziesiąt lat go znam, więc gdyby nie było warto, to bym się w to nie pakowała.
Znajomość od pięćdziesięciu lat.
Ale całkiem normalny to on nie jest, ponieważ w wieku lat sześćdziesięciu mężczyźni raczej biorą sobie takie panny w wieku swoich córek albo i wnuczek. A on się związał ze mną, więc to oczywiście budzi pewne podejrzenia jego po prostu rozumu.